John Ruskin podzielił książki na dwie grupy. Pierwsza to książki na chwilę, druga książki na każdą chwilę. O książkach na każdą chwilę porozmawiamy dzisiaj z naszymi gośćmi w programie Regał. Serdecznie zapraszam.
Ewa i Ireneusz Rogalowie, zdeklarowani pasjonaci życia, literatury i swojego miasta położonego nad Bałtykiem. Ona wybitny filolog angielski. On inżynier i konstruktor, nie obawiający się w przerwie poważnej narady wyrecytować z zapałem fragmentu Pana Tadeusza Adama Mickiewicza. Ona gościnna i utalentowana kulinarnie pani domu. On poeta i pszczelarz. Oboje są inicjatorami znanej w całej Polsce akcji Różaniec Rodziców, odważnymi kontestatorami mody na wulgaryzmy we współczesnym języku, organizatorami sympozjów naukowych dotyczących zasad wychowania, zagrożeń duchowych oraz popkultury. Do tego bezustannie czytają wyłącznie dobre książki.
Państwo Ewa i Ireneusz Rogalowie. Przedstawiam serdecznie naszych gości, bardzo wyjątkowych dzisiaj. Ewo, jesteś filologiem angielskim, zgoda?
Tak.
Więc twoja pasja literacka jest jakby naturalna, to oczywiste. Ireneusz natomiast ty, ma, natomiast ty masz wykształcenie techniczne, jesteś inżynierem po Politechnice. Powiedz, czy w swoim środowisku osoba z pasją do książek nie jest traktowana nieco y, ekscentrycznie, nie powiem żartobliwie, wstyd mi. Czy ty jesteś typowym inżynierem zakochanym w książkach?
Ja jestem na pewno typowym inżynierem i też y, trzeba powiedzieć, że inżynierowie czytają książkę.
Czytają.
Czytają książkę, czytają książki i czytają naprawdę bardzo szerokie, różne spektrum.
Mm.
Mój przyjaciel, który współpracował ze mną, jak składał aplikację do pracy, to napisał, że jego pasją jest filozofia świętego Tomasza w ujęciu egzystencjalnym. Na przykład, prawda? Więc naprawdę to jest szerokie spektrum.
Wzbudził od razu zainteresowanie.
Liczyłam na ten komentarz, dlatego tak tylko za zaczęliśmy skromnie, ale liczyłam, że obronisz honor inżynierów i biblioteki, która w każdym inżynierskim domu na pewno też się znajduje.
Były, rek były rektor Politechniki Gdańskiej, pan profesor Rachoń, mówił, że no, Poeta no, nie może zostać inżynierem, ale inżynier może zawsze zostać poetą.
I tego się trzymajmy. Kochani, kiedy miałam zaszczyt was po raz pierwszy spotkać, to było spotkanie nadzwyczajnie miłe w waszym domu. Zresztą Ewo, gotujesz wyśmienicie. Poza tym, że masz talent literacki, to również, to również jesteś wspaniałą panią domu. I wtedy właśnie rozmawialiście o książkach. Stałam z boku jako nowy, świeży gość w waszym domu po raz pierwszy i patrzyłam, jak z pasją, dokładnie wtedy, być może nie pamiętacie tego, ale ja owszem, dyskutowaliście na temat właśnie jakiejś przeczytanej książki.
Nie pamiętamy tego.
Pomyślałam sobie, dziwni ludzie, fajni ludzie, coś podobnego w dzisiejszych czasach, w towarzystwie, zamiast o biznesie, o samochodach, o problemach z dziećmi, dyskutuje się w gronie przyjaciół na temat przeczytanych książek. Zgoda. Tak, tak. Jesteście pasjonatami. Generalnie czytacie od rana do wieczora, nie wiem, ale wieczorami na pewno i rankami pewnie też czasem. Przywieźliście ze sobą bardzo dużo książek. Przyznam szczerze, że jako nasi goście <laughs> można by tutaj policzyć, naście ich jest, nie o wszystkich opowiemy, ale macie swoje hity.
To Irek już wybierał wszystko, tak?
Pasjonaci powinni opowiadać o swoich hitach. Ewo, spójrz na tę walizeczkę rozpakowaną już waszych hitów, wybierz coś, jakąś wyjątkową książkę, opowiedz o niej. Dlaczego? Dlaczego ta?
Z tych książek tutaj generalnie Irek zrobił, ja nie, nie przywiozłam, zrobił ten wybór, ja nie przywiozłam swojego zestawu, bo nie wiedziałam, co wybrać, dlatego że bardzo jest dużo książek takich, które przeczytałam, które na mnie zrobiły wrażenie i trudno jest wybrać tak, że mówię, mówię no trudno, będę opowiadała tak wspomnieć.
O, nadmiar. Mhm.
Natomiast tych, które tutaj są, które właśnie Irek wybrał, ja bym chciała zwrócić uwagę na książkę Nowe Portrety Świętych. W rodzinie nam synowa mówiła, mamo, tato, tylko nie mówcie o samych pobożnych książkach, <laughs> ale to jest naprawdę hit naszej rodziny, ponieważ jest to książka z takimi króciutkimi, ona jest bardzo nowocześnie napisana, ona jest ba- napisana bardzo nowocześnie, nie takim sztucznym, hagiograficznym językiem, tylko kiedy ja przeczytałam pierwszą, pierwszą e, krótką opowieść, byłam zaskoczona, jacy to byli ludzie, bo to jest tak jakby prawda otwiera się przed nami e, świat taki, w którym my jesteśmy, świat pełen jakichś problemów, trudności i nagle e, osoba zwykła, jeden z nas, prawda, robi coś wyjątkowego, po prostu staje się świętym i jest to tak przedstawione, tak, na, na nowo napisane, nie, na nowo, nie, nie, to jest cała seria dwunastu książek i są po prostu na nowo napisane, e, współczesnym językiem, bez takich jakichś dodatków, takich trochę baśniowych, po prostu e, jak film, jak przygodówka wielka.
Co jest wyjątkowego? Wiesz, jest bardzo wiele historii świętych już. A, właśnie. Opowieść, tak. Mhm. Mhm. Czyli, przepraszam, są to nowe portrety świętych, bo na nowo napisane, czy współczesnych postaci świętych? A, właśnie. Czas na serial.
Rewelacyjne, a w jednej książce jest kilkanaście, jest kilka osób, co najmniej dziesięć, także są to krótkie takie opowiadania, można je przeczytać wieczorem, po prostu
Mogłoby się okazać, że to świetny materiał.
To
Czyli to twój
kładąc się do
jest dokładnie
hit.
snu.
To jest
opowiadanie na każdą okazję.
Na każdą okazję, tak.
twój, twój hit i pewnie w prezencie też sympatycznie się wręcza takie książki.
Natomiast czytamy tak, tak, bardzo. To jest świetny prezent, e, można, jest bardzo elegancko wydane. Natomiast no, czytamy rzeczywiście najróżniejsze e, rzeczy, ale generalnie Teraz z latami zmieniły mi się gusty. <laughs> Muszę powiedzieć tak, kiedy zmieniły mi się gusty w tym sensie, że e, kiedyś czytałam dużo takich książek takich dla rozrywki, żeby coś się działo, jakieś akcja.
A to ważna informacja. To jest ciekawe naprawdę, opowiedz.
Jakieś...
Ale podziwiałaś też język, wiem, bo jesteś smakoszką języka i na pewno wybierałaś dobre.
Natomiast teraz różne, różne tak. Tak, tak, języka. Natomiast teraz e, chcę tylko, tak jak rozmawialiśmy w domu, Irek użył takiego porównania, że um, kiedy po, e, podaję się prezent komuś, czasami była taka moda, żeby jakiś mały prezent zapakować w dziesięć kartoników, żeby raz spakować mniejszy, mniejszy, mniejszy i tam na końcu prezent.
Na przykład. Mhm, mhm.
A, więc niestety teraz dużo książek jest takich, że człowiek rozpakowuje, rozpakowuje, rozpakowuje i na końcu nie ma nic.
Brawo, odwróciłaś ba- bardzo ciekawie ten obraz.
Więc teraz po prostu szukam książek takich, gdzie na końcu naprawdę dokopiemy się do czegoś prawdziwego, ważnego, a nie tylko takie, żeby to było, żeby to była sama forma.
Mhm. I czekasz, i czekasz.
Tak? Także mnie, generalnie już mnie przestała mnie interesować sama forma, chcę, żeby tam była przede wszystkim treść.
Czyli jesteś koneserką, w tej chwili wybierasz już najlepsze rzeczy.
Tak.
Irku, spojrzysz na rozpakowaną walizeczkę?
Irek właśnie wybierał, nie wie co ma wybrać.
No naprawdę, to naprawdę trudny wybór.
Czekałeś na ten moment. Wiem, że
On by jeszcze by po
Nie,
jak zaczynasz
prostu...
naprawdę trudny wybór.
mówić o książkach, to masz błyski wokół.
Wierzchołek góry lodowej. I jak mówimy o książkach, no zaczniemy od pierwszej książki, którą jako student kupiłem sobie zupełnie przypadkowo, kolega chodził i sprzedawał Biblię w akademiku.
Bo wtedy nie było, nie było na rynku.
Przypadkowo Biblię nie wierzę, nie ma przypadków w takiej
Naprawdę, on po
Nie było,
sytuacji.
prostu nie było można kupić, a on, a to był taki kolega, który tym się zajmował i miał ileś tam tych egzemplarzy, nie wiem, może sobie dorobiał w ten sposób.
wtedy nie było na rynku, nie można było kupić, to komuna była.
W każdym razie kupiłem sobie jako student drugiego roku Biblię.
Więc co dalej?
Ona trochę po, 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 poleżała na, na półce, ale potem zacząłem rzeczywiście z nią jakby żyć i, i pracować. I jak mówimy o książkach, to książka to jest przede wszystkim słowo. A w Piśmie Świętym, Ewangelia Świętego Jana, na początku, tak, na początku było słowo, a słowo było u Boga, tak?
Na początku.
I to rzeczywiście jest ten element, że ono jakby jest takie sprawcze, że, że my możemy z tym słowem, że ono zmienia, tak? Te poszczególne książki, które przychodzą do nas, które czytamy na różnym etapie życia, tak? Jako chłopiec, młodzieniec, osoba wchodząca w dorosłość, a potem, tak jak nawet Ewa teraz tutaj powiedziała, one nas w jakiś sposób budują, kształtują i tak dalej, tak?
Więc pytanie konkretne. Nabyłeś Biblię, drugi rok, rok studiów, mówisz, że książki zmieniają, a ta jest wyjątkowa, przyznasz.
A ta jest wyjątkowa i jak mówimy o książce, jak, no ja zacząłem czytać i jakby, jakby oczywiście znacznie wcześniej, tak?
Co się zadziało w twoim życiu? Zacząłeś czytać.
Natomiast ta książka jest o tyle ważna, bo to jest no, książka, to jest księga, tak?
No i autor jest nieziemski.
Nieziemski, natchniony i ona, i ona to stanowi właśnie o tej wartości, której de facto powinniśmy w książce szukać, czyli prawdy.
Mhm.
To jest ten element i to jest ta książka, która, która daje nam prawdę jakby w stu procentach. Tutaj nie mamy wątpliwości co do tego.
Y, oczywiście, jak mówimy Biblia i mówimy książki, to nie wiem, czy wszyscy zwrócili uwagę na to, ale biblioteka podchodzi od tego, że tam była przede wszystkim najpierw Biblia, tak? To słowo tu gdzieś, gdzieś nas w kulturze umiejscawia. E,
Wspaniale, że, że zwróciłeś na to uwagę. Wspaniale. Jeszcze jakaś książka z waszej walizeczki, bo jest ich tyle, ja chętnie omówiłabym wszystkie. Spójrz takim okiem życzliwym, Irku. na, na ten stolik.
Ale czy mam wybrać Jedną czy cztery?
Przeczytałeś wszystkie, więc powiedzmy, że wybierzesz jedną i zaanonsujesz kolejną. Dobrze? Tak zróbmy. Popatrz na swoje okładki.
Ja chciałabym zwrócić uwagę może taką jedną rzecz właśnie, że żeby też czasami powracać do książek, do, do literatury klasycznej, ponieważ ona też buduje nasz język.
Oczywiście. Doskonale.
Myśmy po prostu to przećwiczyli, że kiedyś już jako dorośli ludzie znowu chyba czytaliśmy dzieciom, tak? Trylogię i nagle mówimy, jaki tu jest bogaty język i zobaczyliśmy, że to wpłynęło na nasz
Ja, czy, ja czytałem...
Sienkiewicz jest mistrzem, to jest naprawdę as, As literatury.
język. Się, dokładnie, no nie?
Ja, ja czytałem dzieciom na dobranoc w odcinkach Pustyni i w Puszczy i rzeczywiście, no naprawdę to jest coś pięknego, mimo że to jest, wydawałoby się taka zwykła powiastka przygodowa, a jednak ta, tych wartości tam jest i oprócz tego do tego jest dołożony ten język przepiękny, ta przygoda i jasne rozgraniczenie, rozgraniczenie dobro, zło.
Teraz czas na sondę. Chciałam, żebyście z uwagą obejrzeli, co mają do powiedzenia na temat książek nasi słuchacze i oczywiście odniesiemy się do tego tematu. Zapraszam.
No, szkoła była dawno, no to pamiętam tylko Litwo, ojczyzno moja.
Ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić.
Ten tylko się dowie, kto cię stracił.
Dziś piękność twą w całej ozdobie.
Widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie.
Gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowany, martwą podniosłem powiekę. I zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu iść, zawrócone życie podziękować Bogu.
Chyba teraz nie pamiętam takiego coś, coś. Nie, <laughs> chyba nie.
Może nie.
Ojej, nie, nie pamiętam za bardzo.
Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pod niej spływa tłusta oliwa.
Stoi i sapie, dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha.
Bez serc, bez ducha, to szkieletów ludy. Młodości dodaj mi skrzydła, niech nad martwym wzlecę światem w rajską dziedzinę ułudy, kędy zapał tworzy cudy, nowości potrząsa światem.
Kocham w tobie to zmierzchowe zasłuchanie, zapatrzenie, kiedy nisko schylasz głowę, wieczorowe patrząc cienie.
Tyle o pięknem człowiek wie i głosi, choć każdy w sobie cień pięknego nosi i każdy, każdy z nas tym piękna pyłem.
Kiedyś tak, po lekturach zwłaszcza poetów i pisarzy współczesnych, takich jak na przykład e, Sławomir Mrożek, bez którego nie wyobrażamy sobie w ogóle sztuki współczesnej i współczesnego dramatu, no stwierdzam niestety, że wulgaryzmy są bardzo potrzebne. I bez nich momentami napięcie czy też sposób prezentowania jakiejś treści nie byłby taki sam.
Nie rażą, bo w moim zdaniu to jak e, ktoś pisze literaturę, to ma napisać tak, jak czuje się. I czasami w życiu tak się zdarza, że czuje się wulgarność. To jest normalne jakby uczucie.
No tak i nie, bo z jednej strony daje to też brzmienia, a z drugiej strony mm, nieraz jest to do przesady, prawda, że można y, użyć tych słów y, jako zamiennik albo cokolwiek innego, prawda.
No rażą. No to, ta, no to, to naprawdę rażą.
W sumie to może trochę, bo ja, ja jakby nie jestem przyzwyczajona do tych wulgaryzmów i czuję taki dyskomfort czasami.
Nie, myślę, że jeżeli wulgaryzmów nie ma za dużo, to y, nie są żadną przeszkodą, bo po, są po prostu ludzkie. Ludzie je używają, pozwalają e, wyrazić emocje.
Znaczy rażą mnie szczególnie, kiedy dzieci to słyszą, bo później to powtarzają i to no, zupełnie mi nie przystoi jakby do wspólnego spędzania czasu z rodziną. Natomiast jeżeli to już jest taka sztuka dla dorosłych, no to wiadomo, że dorośli troszkę inaczej do tego podchodzą i potrafią wyfiltrować to, co ważne, im to nie przeszkadza.
Kochani moi, obejrzeliśmy wspólnie sondę. Dwa wątki, oba bardzo istotne. Ten pierwszy taki sympatyczny, uroczy, chwytający za serce, ludzie na ulicach miast polskich recytujący z pamięci. Czy to norma? Jak wam się zdaje?
Norma, jeśli chodzi o inwokację, to tak, bo ja nieraz taki właśnie test zrobiłam studentom w grupie, takie pytanie, czy pamiętają jakiś wiersz na pamięć, no to rzeczywiście yy, jedyną odpowiedzią, tak najczęściej właśnie była inwokacja, początek inwokacji i patrzyliśmy, kto najdłużej pojedzie z tekstem, tak? Ale e, dalej
I, i, I o ile wiem, to naj, najdalej zajechał w tej kwestii twój mąż, drogi tutaj siedzący.
tak.
To nie wiadomo, czy ja najdalej.
Ireneuszu, ja wyciągam rękawy, mam, Ewa ma nieco krótsze, ale też, a ty masz podwójne asy, proszę, wytrzepujemy asy z rękawa. Jesteś osobą, która uczy się na pamięć pana Tadeusza, a tak, a z pasji, a dlaczego nie?
Zacząłem.
Pozwolisz, że zrobimy ci maleńki egzamin. Ewo, ty biłaś brawo w domu nieraz. Ja kiedyś pamiętam też w zachwycie oszalałam zupełnie, kiedy Ireneusz na środku dywanu tak z nagła zaczął czarować mnie opisem zamku Horeszków. Proszę cię, proszę cię, próbka talentu.
Znaczy,
Powiedz, że więcej niż inwokacje można jednak z pamięci wyrecytować.
to prawda, można wyrecytować, co więcej, To jakby bardzo człowieka wzbogaca i ja no, z jakichś tam powodów życiowych pomyślałem sobie, dlaczego, dlaczego by nie? I zacząłem jakby tak jakby zgłębiać tego pana Tadeusza.
No powiedzmy, że chciałeś ćwiczyć pamięć, prawda, żeby nie popełnić
Trochę tak
Ale to to
pamięć, ale okazało
powiedzmy.
najlepsza z metod, jakże szlachetna.
się nagle tak, że cała rodzina zachwyciła się panem Tadeuszem, ponieważ myśmy e, czytali książkę i tak ten tekst troszeczkę, jeśli jest tylko czytany, tak on traci, prawda? Natomiast jeśli jest mówiony, nagle okazuje się, że to jest po prostu piękna, porywająca
I to świetnie aktorsko.
I jeśli, przepraszam
powieść.
Czas, czas na ten talent.
bardzo, i jeśli mówimy o, jeśli mówimy o talencie, to jest talent Mickiewicza, tak? Interpretacja jest rzeczą wtórną.
No to dobrze.
Yy, ocenimy to sami, słuchamy.
Wśród takich pól przed laty nad brzegiem ruczaju, na pagórku niewielkim, we brzozowym gaju stał dwór. Szlachecki z drzewa, lecz podmurowany. Świeciły się z daleka pobielane ściany, tym bielsze, że odbite od ciemnej zieleni topoli, co go strzegą od wiatrów jesieni. Dom mieszkalny niewielki, lecz zewsząd chędogi. I stodołę miał wielką i przy niej trzy stogi urządku, co pod strzechą zmieścić się nie może. Widać, że okolica zasobna we zboże i widać z liczby kopic, co wzdłuż i wszerz smugów świecą gęsto jak gwiazdy. Widać z liczby pługów orzących wcześnie łany ogromne ugoru, czarnoziemne, zapewne należne do dworu, uprawne dobrze na kształt ogrodowych grządek, że w domu tym dostatek panuje i porządek. Brama, na wciąż otwarta, przechodniom ogłasza, że gościnna i wszystkich w gościnę zaprasza.
Dziękuję.
Ta ostatnia fraza jest takim, właśnie takim hasłem naszego
Irku, wiem, wiem.
To jest takie zaproszenie do tego, żeby wejść w tego pana Tadeusza i tam potem pójść, tak?
domu, tak?
Cudownie. Cudownie i wiem, bo słyszałam nieraz, że i dalej, i obficie, i pięknie.
Dalej, tak, tak, tak.
Kochani, wspaniale. Drugi wątek naszej sondy to była...
Ja bym jeszcze chciał wrócić troszkę do tego pana Tadeusza, bo o tym mówiliśmy.
Proszę bardzo. Proszę.
Ja, ponieważ to ćwiczenie pamięci i to uczenie, to zajmuje trochę czasu. Ja po roku obcowania z tym tekstem i takiego wejścia w pamiętanie zobaczyłem, jak bardzo on kształtuje mój osobisty język, moją wypowiedź. To naprawdę jest bardzo wartościowe, tylko że rzeczywiście trzeba się uczyć takiego jakiegoś utworu, który będzie klasyczny, który będzie dobrze napisany, takiego dzieła sztuki.
Czyli wielu rzeczy można się uczyć z literatury, klasyki pięknego wysławiania albo wulgaryzmów, jeśli nam to zafundują.
Oczywiście.
To był drugi wątek sondy. Wiem, wyciągnęłam specjalnie ten temat, bo jesteście deklarowanymi antywulgarystami.
No my tu jesteśmy przy, <laughs> tak. Mhm. Antywulgarystami, tak.
To jest słowo, którego użył.
I to antywulgarystami i to jeszcze aktywnymi, bo pasywni nie używają, aktywni walczą z wulgaryzmem i ja, i ja to, yy, znaczy na wielu, wielu płaszczyznach miałem okazję z tym się jakby zetknąć w różnych sytuacjach, w sytuacjach zawodowych, kiedy Yy, Nagle w bardzo takiej trudnej naradzie jakiejś inżynierskiej ktoś tam używa słowa wulgarnego.
Proszę bardzo, państwa mikrofon. Proszę. Oczywiście. Jak to robicie?
Pamiętam, taki kierownik biura projektów mówi, ja nie mogę inaczej tego wyrazić. Ja mówię, słuchaj, to tak naprawdę jest twoja kapitulacja. To ty skapitulowałeś ze swoją kompetencją, żeby...
Przyznałeś się, że nie możesz, tak?
Tak, czegoś nie mogę, tak?
Czegoś nie mogę.
Inna sytuacja jest taka, że no, pielę sobie tam trawę ścinam czy coś, a banda wyrostków idzie i przeklinają w żywe kamienie. No naprawdę, i dziewczyny, i chłopacy. Ja wychodzę, no posturą Pan Bóg obdarzył, błogosławił tam wysoką i, i mówię, no panowie, panowie, nie przeklinamy.
Dzięki Bogu. Mhm.
I rzeczywiście to działa. Po prostu ludzie gdzieś zagalopowali się w takim, po prostu w takiej źle pojętej swobodzie.
Dlaczego my współcześnie nie mielibyśmy czytać sobie autorów zamierzchłych? Arogancja współczesnego pokolenia też na tym polega, że wszystko, co dziś, na pewno jest lepsze. Niekoniecznie, czasami jest po prostu tandetne.
No właśnie i wydaje nam...
Więc to raz, a dwa, to są, to jest kwestia wartości, o których ty, Irku, mówisz.
Tak, mhm.
Wartości. Jak popatrzycie na współczesną literaturę, na pewno jakieś tytuły tam się zaplątują w bogatej bibliotece państwa Rogalów. Czy czegoś tej współczesnej literaturze waszym zdaniem nie dostaje właśnie w porównaniu z hitami klasyki, którą znacie z dzieciństwa, z młodości, z dojrzałego już życia, czy z historii literatury? Jaka jest różnica między tą współczesną, po którą chętniej sięgacie?
Ja po współczesną prawie, że nie sięgam, więc,
Więc jest różnica. No
Jest
więc jest ewidentnie
to teraz
różnica, dla mnie
różnica.
pomyślcie.
języ-, taka właśnie różnica językowa, e, że momentami mam wrażenie, że zanikła sztuka pięknego mówienia.
Mhm.
Pięknego to nie znaczy takiego pełnego ornamentu, jakiegoś barokowego, tylko właśnie prostego, gdzie słowo trafia w punkt, a zdania są bardzo jasne, a równocześnie to wszystko jakoś pięknie brzmi.
Oczywiście. Mhm.
Mnie czasami, mamy czasami, ja tak może powiem po sobie, ale nie wiem dlaczego, miałam podświadomie takie wrażenie, że kiedyś ludzie to musieli być bardziej prymitywni, skoro my teraz mamy komputery i samoloty i wszystko.
<laughs>
A i wielkim zaskoczeniem dla mnie było właśnie sięgnięcie do e, tekstów jakichś nawet starożytnych i mówię, jej, jak oni się wyrażają, jakie to jest piękne, jak to jest powiedziane cudnie.
Jacy mądrzy ludzie, prawda?
Jacy mądrzy ludzie. E, pamiętałam, że właśnie zastanawiałam się, dlaczego um, Złotousty to był,
No uczyli się retoryki też, sztuka wymowy.
Jan Chryzostom Złotousty.
ja, dlaczego był nazywany Złotoustym. I potem przypadkowo Irek, bo Irek u nas często właśnie kupuje książki, kupił yy, ze sprzedaży za pięć złotych książkę
Z wyprzedaży za pięć złotych.
Och, można dostać Złotoustego z wyprzedaży, zazdroszczę wam.
taką Ojcowie Wspólnej Wiary, tekst o Matce Bożej i otworzyłam właśnie na kazaniu tego Chryzostoma Złotoustego.
Mhm.
Ku mojemu zaskoczeniu, mówię, ciekawe, pewnie mówił jakoś długo, pięknie, okazało się, że to kazanie miało trzy czwarte strony. Trzy czwarte dosłownie, na, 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 na trzy minuty.
Mhm. Ale w punkt co? Co jest zachwycającego?
I tak, i Prostota, jasna myśl i to
Mhm.
I konkluzja.
wszystko razem, konkluzja, to wszystko razem jest jakieś tak piękne. Wydaje mi się, że to jest też, prawda się w tym przebija, ale też ta,
I co więcej, ono buduje do działania, tak? Po, po tym przeczytaniu chce się rzeczywiście skonkludować. Tak, no Matkę Bożą możemy kochać.
tak, ale po prostu piękno tego właśnie tej wypowiedzi, jasność, prostota. Wydaje mi się, że warto byłoby powrócić tak prawdziwie do, do sztuki retoryki.
Czyli postulujecie powrót logiki, rozumiem, do szkół, to at first, a potem właśnie retoryki, która to wszystko ma jeszcze umocnić i rozwinąć.
Logiki, tak.
Mhm, mhm.
Kochani, Ewo, ty jesteś filologiem.
Ja nie skończyłem, bo zostałem zapytany o jedną książkę, tak? To tylko przypadek.
Tak, wrócę do tego.
Ja bym chyba wrócił do jednak tej książki.
Dobrze. Zawieszam się, oddaję głos gościowi. Jesteście najważniejsi dzisiaj. Proszę bardzo, wybierz kolejną książkę.
Dobra, już dokonuję wyboru. Książka, która bardzo mocno mnie zachwyciła, czyli Zofia Kossak, Błogosławiona wina. Ona spowodowała, ja, ja ją usłyszałem pierwszy raz w jakiejś, chyba w Radio Maryja, czy w jakimś, w każdym razie w jakimś radio, tak? Potem ją przeczytałem i a, zapragnąłem pielgrzymować do e, Kodnia, bo to jest opis e, obrazu Matki Bożej e, de Guadalupe, której, który znajduje się obecnie w Kodniu, Królowej, e, Królowej Podlasia, tak, gregoriańskiej.
Gregoriańskiej.
I historia jest niesłychanie pasjonująca i ona jest napisana w ten sposób, że jest z jednej strony warstwa takiej przygody, historii,
Takiej niby zwykłej.
Mhm. Niby zwykłej.
niezwykła przygoda, która jest zawieszona w szesnastym wieku.
Bóg jest taki właśnie niby zwykły w naszym tak. życiu.
Ale to jest historia szesnastego wieku.
Oparte na faktach y, historycznych.
Mój brat, który dostał ode mnie w prezencie tę książkę, powiedział: Polacy mogą być dumni z naszego narodu, jak, jakie to było wspaniałe czasy, tak? szesnasty wiek. I y, dalej e, ta książka spowodowała, że ja zapragnąłem tam pielgrzymować, tam pojechać. Ta historia ma do dziś dnia swoją historię, która się działa i w czasie przed zaborami, i w czasie zaborów, i po zaborach. Ten obraz był aresztowany i tak dalej. Pasjonująca historia, która jest tu zaczęta, ale ona trwa do naszych czasów.
Polacy mogą być dumni, Irku, i y, mamy tę świadomość, że najprawdopodobniej odrodzenie po stu dwudziestu trzech latach niewoli to jest również zasługa Henryka Sienkiewicza. Duch narodu w literaturze, nie mówiąc o wieszczach, to oczywiste, ale mówimy o Sienkiewiczu, bo, te, bo ten okres przepięknie historyczny um, opisał.
I jak patrzymy, jak patrzymy na dalsze dzieje, jakby tak nawiązując do tego Sienkiewicza, no wszyscy z nas znają pomnik grunwaldzki w Krakowie, tak?
Mhm.
W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku odsłonięty, ale sprawcą tego był Ignacy Jan Paderewski, tak? Który w dzieciństwie na Kresach w domu swoim słyszał, czytał Sienkiewicza i on zapragnął, żeby jakby upamiętnić tą pięćsetlecie Bitwy Grunwaldzkiej, upamiętnić i rzeczywiście tego dokonał jako dorosły, już znany człowiek, tak?
Ufundował pomnik.
I to jest piękny bis do noweli Latarnik, która też odwołuje się do literatury.
Tak jest.
Wiem, że jesteście organizatorami takich stałych sympozjów naukowych na Uniwersytecie Gdańskim właśnie o kulturze, o przemianach, o zagrożeniach duchowych, o wychowaniu młodego pokolenia. To robicie.
To jest, to jest takie sympozjum, konferencja właściwie o, taka naukowa, ale ona jest, ma też wymiar taki popularyzatorski na Uniwersytecie Gdańskim, zagrożenia rozwoju osobowości młodego człowieka na początku dwudziestego wieku, dwudziestego pierwszego wieku.
Tak?
Ona się zaczynała na końcu dwudziestego wieku, teraz <laughs> musieliśmy przemianować. To trwa ponad dwadzieścia lat i rzeczywiście
My teraz już tak jakby tylko towarzyszymy, już nie jesteśmy takimi głównymi organizatorami, tak?
w ramach tego, w ramach tego rzeczywiście widać, jak te poszczególne elementy kulturowo się zmieniają. Bardzo taka ważna kwestia była, jakby taka konferencja była w dwa tysiące siódmym roku, kiedy była, cały program był ułożony na temat manipulacji we współczesnej cywilizacji, kulturze, polityce, psychologii, nauce, rzeczywiście języku, to rzeczywiście gdzieś tam te warstwy manipulacyjne się dzieją, których my potem doświadczamy, ale one się dzieją i my potem to gdzieś obserwujemy zupełnie gdzieś po, po pięciu, po ośmiu latach.
Języku.
Kochani, dziękuję Wam nadzwyczajnie za wspaniałą wizytę w programie Regał. Pasjonaci czytania, wielbiciele modlitwy różańcowej, cudowni rodzice i nasi goście Ewa i Ireneusz Rogalowie. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.